You're dead. So think. Why are you still here? There were some armed oil workers on your way, but your eyes kept scouting for the masked man.
Okej, moi drodzy, tak więc zaczynamy. Zaczynamy tutaj sprawdzanie, czy ewentualnie coś możemy odnaleźć, ale nie widzę, żeby coś takowego tutaj było. Rozejrzyjmy się może po całym tym terenie. Jest kawałek tutaj do przeczesania. Mi się wydaje, że on będzie właśnie w tym ostatnim budynku dopiero. Okej, tutaj już ktoś stoi. Może zróbmy tak. Warren. Proszę cię, przemieść się tam do środka. Tam już ktoś jest. Już dwóch przeciwników odnaleźliśmy. Idziemy stopniowo do przodu. Tak. W sumie możesz strzelać? Patrz, tam jest jakiś gnom. 62%, ok. Strzelaj. Dziękuję, pięknie zlikwidowany. Ty jako, że masz, kurde, tobie by się bardziej przydały właśnie tą snajperkę, co ma Warren, bo masz mało punktów życia, ale... Dobra, idźmy tutaj. Masz mało punktów życia. Wow. Co tam się stanęło? Czy jeżeli tobą podejdę tutaj, to ewentualnie... Nie. Do nikogo nie mógł strzelić. Tam jest jeden opryszek. Próbujmy go jakoś tutaj podejść. Ok, jest strzał. 30% na trafienie. Czy z tego będzie więcej? Nie. No dobra, 30% to jednak troszeczkę jest. I zawsze to jeden punkcik mniej dla niego. 79, miejmy nadzieję, że trafi go od razu. Gamoń nie trafił.
No i teraz będziesz miał przekichane. Chociaż nie do końca. Co? Tylko 44? Co tak słabo? 100%. Czy ewentualnie tylko w ciebie mogę strzelić, ale jako że masz mało, mało życia, to raczej nie chciałbym marnować tego strzału na ciebie. Więc spróbujmy po prostu w ten oto sposób. 56%, dobra, próbujemy. C'est magnifique. 29%. Mógłbym zaryzykować i po prostu tutaj podbiec do ciebie. Wtedy zapewne miałbym 100% na trafienie. Tylko co to oznacza to czerwone pole? O, dobra, może zróbmy tak. Podbiegnij tutaj. A, czyli jeżeli znajdę się w zasięgu.
The doors of the house flew open. The masked man's best gun hands showed up.
No dobra, to już przynajmniej wiemy, co to oznacza. Kurde, nie ty miałeś to wziąć, gamoniu. Ach, Jesus. Tura przeciwnika. Okej, tu mi idą, tylko błagam, nie strzelaj, bo mi inaczej... A, dobra, do tego to możesz strzelać. Tylko gdzie jest reszta? Słyszę, że gdzieś tutaj biegną, ale nie widzę skąd. Dobra, trzeba się jednak posuwać do przodu. No dobra, ty powinieneś wziąć eliksir zdrowia. Bo jednak kiepsko z tobą. Czy jest możliwość strzału?
Zapewne powinienem obeczkę móc strzelać, ale niestety tego nie mogę zrobić. Więc proszę, schowaj się tylko tutaj. 79%. A co jeżeli podejdę troszeczkę bliżej, będę miał 100%. Jest 100%, więc już po tobie. To się opłacało. Jadejtowa maska gdzieś tam się chowa. Dobra, lecimy do przodu po prostu. Aha, tam już jest jakiś jeden przeciwnik. Widzę cię. Tam jest drugi. Okej, spróbujmy może się schować za tym wozem i ostrzelamy tego. O! Całkiem sporawo ich tam. 74. No dobra, idziemy do tego na 74. Miejmy nadzieję, że trafi, a jednak nie. No dzieciaku, z tobą to jest ryzyko, bo masz mało punktów życia. Wystarczy, że dwa razy ci strzelą i właściwie będzie po tobie. Zadaje mały negatywny wpływ na ruch przeciwnika. Okej, a gdybyśmy zrobili tak i potem tą strzałę? Przynajmniej czterech... I co? No, tylko co tu mogę zrobić? Chyba że po prostu w jego zasięgu... Dobra, załóżmy, że to się dzieje tak, że po prostu w jego zasięgu oni mają przekichane. Oho, jeszcze ktoś tu nam na plecy wyszedł. Na szczęście jest gamoniem. Okej, wasza czwórka tam jest, więc fajnie byłoby teraz rzucić tam granat. A, dobra, już trójka.
Wow. No nieciekawie. 72%. Ale gdybyśmy ewentualnie podeszli troszeczkę bliżej, a na przykład tutaj, ewentualnie tutaj, to powinienem mieć... Cholera. Też kiepsko. No ale nic, ryzykujmy. Fuck. Naprawdę. Bomba gazowa. No nic, rzucaj. No i co? Co to miało spowodować? 46%, okej, potwierdź. Dobra, trzeba się tego pozbyć. No. Ta bomba gazowa jednak okazała się troszkę gówno warta. Wow. Z pewnością przyda ci się jakiś eliksir zdrowia, chociaż nie jestem pewien, czy w ogóle jako taki mam. No dobra. Przemieść się, przełączamy na snajperkę. A no tak, za mało punktów akcji. Do tego to trzeba przeładować. Modlitwa. Wymaga sporo fartu, kurczę. Troszkę mi tu, chłopie, obrywasz. I to mi się generalnie nie podoba. Weźmy może na razie cię wycofajmy. Szkoda by było go stracić. Przetransportuj się proszę tutaj i spróbuj ostrzelać tego gościa. Okej, tylko niestety, ale dostał tylko jeden obrażenia.
Oni też niestety właściwie dobrze, że kiepsko celują, więc nie ma z tym problemu. Okay, myślę, że jednego można całkowicie zlikwidować. No dobra. Dajmy powiedzmy na tego, bo jest troszkę dalej. Jest zdecydowanie lepiej chroniony niż ten. Strażnik nie żyje, super. Ciebie bym poprosił o... No właśnie, gdzie cię można przetransportować? Tutaj? 44%. Spróbujmy. No nic, 41 to najlepsze, co z tego możemy wycisnąć.
Finally, Masked Man appeared. As good as dead.
Aha, i pojawił się nasz główny przeciwnik. Jadeitowa maska, co może być trudne. Zobaczymy, ile on będzie miał tam życia. Dobra, na pewno chcę to przeładować. Zmieńmy broń. 36%. Szału nie ma, no ale trzeba próbować. No i się opłaciło. 44. Ale obrażenia tylko jeden. Kiepskie masz te bronie generalnie. Tak ci powiem. No cholera. Tylko teraz w niego nie strzelajcie. Dobra, jest jadeitowa maska. 13 życia ma. Dobrze byłoby w pierwszej kolejności skupić się na tej trójce. Wow. No stary, obrywasz, dzieciaku. Obrywasz. Dobra, kto ma najwięcej życia? Właściwie mogę wybrać z pomiędzy waszej dwójki, ale jako ty, że ty masz strzelbę, to lepiej będzie ciebie.
Dobra. 44%, to nie ma co wymyślać. Transfuzja. Co to da? Z którą chcesz wymienić? Nie chciałbym wymienić. O. Zadaje obrażenia 8 przeciwnikom niechronionym przez promienie słoneczne. To byłoby całkiem ciekawe, z tym, że najpierw bym cię chciał przetransportować w jakieś bezpieczne miejsce. No i niestety, ale teraz nie mogę użyć tego. Moc nieczysta. Za mało punktów akcji. Okej, więc sobie po prostu tylko wykorzystajmy tą turę na przeładowanie. Wow. 2 punkty życia. Ten już nam tutaj schodzi. No raczej stamtąd nie będziesz strzelać. Dobra, pierwsze co to musimy mieć na pewno załadowaną broń. A po drugie 50% szans, ok. Dobra, chociaż... No to jadeitowa maska dostał, ok. Ma tylko 4. Wygląda to całkiem dobrze. 65%, próbuj. Co? Nie mogę? Why nie mogę? Dobra, tu już postać, którą chcesz wymienić punkty życia. Wolałbym chyba tego albo diabelską siłę. Okej, spróbujmy. No, wygląda to całkiem ciekawie. Przez 5 tur bodajże będziemy mogli korzystać z tego, jeżeli się nie mylę. No, tutaj troszkę dostajesz, co mnie nie pociesza. Strażnik. Tylko w ciebie mogę, ale okej. Zawsze to jeden mniej. Została już tylko wasza dwójka. Wrzask. Co daje wrzask? Dobra.
Całkiem ciekawa opcja. Modlitwa. Myślę, że... Właśnie, co by tu z tobą zrobić? Rykoszet. Niestety, ale rykoszetu też nie mogę zastosować, więc po prostu strzelmy. Jako że ty już tutaj nam troszkę szalejesz, to idźmy dalej. 10 punktów życia, bardzo dobra ilość. No, tu jeszcze się ktoś schował. Dwa, wolałbym, żeby już więcej do niego nie strzelali. Okej, dobra. Cała trójka już strzeliła. Ja z pewnością muszę przeładować moją snajperkę. Oj, niestety, ale to też muszę przeładować. Ciebie trzeba by gdzieś tutaj na chwilkę schować, bo strasznie, chłopie, obrywasz. A przy okazji sobie też może przeładuj. Co my tu mamy? 71%. Mógłbym zaryzykować, masz w sumie aż 11 punktów życia. Zaryzykować i przejść aż tutaj. Albo przejść powiedzmy gdzieś tutaj, tylko wtedy będę nieosłonięty. No dobra, raczej nie powinni cię zabić, więc zaryzykujmy. Wtedy sprzątnę tą babeczkę. 100%. Będę teraz faktycznie odsłonięty na strzały. Pytanie, kim się zajmie? Okej, wolał tylko przeładować. Więc jest to bardzo... Robotnik. Tylko w ciebie mogę, ale okej. Wykorzystajmy ten strzał na ciebie i została tylko sama jadeitowa maska. 4 punkty życia. Czy będzie opcja strzału? Niestety, ale nie. Więc wróć z powrotem na miejsce, nie ma co ryzykować. 8 punktów życia. 55%. No dobra, ryzykujmy.
Może też zróbmy tak, że schowajmy się tutaj. Okej, Warren. Bo twoja kolej nastała. Czy stąd będzie pole ostrzału przez szybę? Miejmy nadzieję, że tak, ale się okazuje, że nie. 55%. Pięknie.
In the end, the man who sported the mask now sported a big bloody hole in his forehead instead.
No i co? No i mówi się trudno.
That's when you heard the familiar voice in your ear. It wasn't over yet. Florence's soul wasn't yet gone. She was trapped in purgatory and could still be saved.
No i moi drodzy, rozdział kolejny zamknięty. Mam nadzieję, że wam się podobało. No i co? Słyszymy się w kolejnych odcinkach, a właściwie można powiedzieć w kolejnych rozdziałach. Hej!